Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o grze, o której totalnie wcześniej nie słyszałam. Tak prawdę mówiąc, tramwaj zwany hypem odjechał po prostu beze mnie, a ja nawet nie byłam na przystanku. Na szczęście w naszym świecie planszówkowym mamy takich dwóch fantastycznych gości, którzy wynajdują wynalazki planszówkowe i pokazują je światu. Mówię tutaj o Barolku i Gandalfie, których bardzo serdecznie pozdrawiam. W każdym razie to właśnie dzięki nim zwróciłam uwagę na ten tytuł. Zresztą, patrząc nawet teraz na to dość moim zdaniem paskudne pudełko, nadal się dziwię, co skrywa w środku. Pozwólcie sobie przedstawić Fall of Lumen wydawnictwa Twoid Games. Jeśli chodzi o tło fabularne w tej grze, to ono zupełnie nie ma tutaj znaczenia, ponieważ będziemy po prostu zbierać punkty zwycięstwa. Natomiast jeżeli nadal jesteście ciekawi, to zachęcam do obejrzenia materiału Barolka i Gandalfa, gdzie opowiadają właśnie o tym, co się wydarzyło wcześniej i o czym jest ta gra. Ja zapraszam Was do skrótu zasad. W grze mamy dwuczęściową planszę. Na jednej mamy tutaj obszar, po którym się będziemy przemieszczać, natomiast druga plansza to jest plansza Lumena, o której Wam za chwilę opowiem i pokażę. Na planszy głównej mamy osiem regionów, po których będziemy przemieszczać się naszym bohaterem. Na każdym regionie będziemy mogli wymieniać nasze skille na jakieś akcje lub surowce. W sześciu krainach będziemy mogli zdobywać karty z odpowiednich talii oraz spełniać wyzwania. W dwóch krainach na planszy zdobędziemy jeszcze inne karty, które będą do naszej dyspozycji cały czas zagrane w naszym obszarze gry. Są to Wrotam, karty traita, czyli w takim luźnym tłumaczeniu pierdółki, które będziemy mogli wykorzystywać albo do akcji, albo do zdobywania tutaj skilli. Natomiast jeśli chodzi o Gonmar, zdobywamy tutaj karty followersów, którzy również będą nam służyli do tego, aby zbierać odpowiednie skille albo wykonywać akcje. Po regionach poruszamy się tylko odpowiednimi przejściami. Ewentualnie, jak widzicie, mamy tutaj też skróty, które kosztują nas jakiś dodatkowy skill. Na planszy możemy zdobyć trzy rodzaje kart. Czary, cechy i artefakty. Jak je rozpoznać? Otóż na każdej z nich mamy tutaj w rogu dodatkowy symbol. Podsumowując temat kart, oprócz trzech kart, które każdy z graczy będzie miał startowych na ręce, będziemy mogli w trakcie gry zdobyć następujące karty.
Karty cech, karty czarów, karty artefaktów, karty followersów, karty trinketów oraz na samym początku już w ramach asymetrii będziemy mogli spośród czterech kart wybrać dwie karty tak zwanych giftów, czyli po prostu podarunków. Może się zdarzyć, że wybierzecie bohatera, który wprowadzi do gry dodatkowe karty, karty Voida. Natomiast w trakcie gry będziemy zdobywać karty, które są niejako zapychaczami naszej talii, czyli karty Oka Lumena. Obydwie te karty, jak widzicie, będą dawały nam punkty ujemne na koniec gry. Na planszy oprócz naszych bohaterów będziemy mieć również do czynienia z patrolami Lumena oraz z samym Lumenem. W każdej rundzie, a będzie ich sześć, będziemy mieli trzy kolejne fazy. Fazę przychodu, fazę akcji i fazę Lumena. W swojej turze będziemy wykonywać jedną akcję główną i szereg akcji dodatkowych. Natomiast mamy jeszcze tak zwane akcje szybkie, czyli to są te, które mają takie błyskawice. One nie wliczają się w akcję główną, więc będziemy mogli je wykonywać tylko i wyłącznie przed wykonaniem akcji głównej. No i co możemy robić w trakcie gry? Możemy się oczywiście przemieścić do innej krainy, opłacając koszt. Możemy złapać patrol. Możemy również wybrać akcję zbierania, czyli w krainie, w której stoi obecnie nasz bohater, możemy dokonać wymiany. Czyli w tym przypadku możemy wymienić dwa konkretne skille na Genasi. Możemy również zakupić jedną z kart stali, stojąc oczywiście w odpowiedniej krainie. Wybieramy wtedy z dowolnego stosu jedną kartę, opłacamy koszt. W tym przypadku musimy zapłacić trzy czarne materie i bierzemy wybraną kartę od razu na rękę. Możemy również wypełnić wyzwanie, oczywiście stojąc w odpowiedniej krainie, opłacając koszt, który jest wskazany na karcie i zdobywając bonus, który jest wskazany w dolnym prawym rogu. Jeśli chodzi o karty wyzwań, mamy tutaj w każdym stosie wylosowane do rozgrywki karty wyzwań poziomu pierwszego, drugiego i trzeciego. No i oczywiście możemy zagrać kartę, aby wykonać akcję, która jest na niej wskazana. W tym przypadku byśmy złapali patrol z dowolnego miejsca na planszy. Ale również te karty służą do czegoś innego, ponieważ każdorazowo, nie wliczając w to akcję główną, możemy odrzucić każdą kartę, żeby dociągnąć do naszej puli skille, które są na niej wskazane. Tyle gadam o tych skillach i różnych surowcach, natomiast to wszystko macie w karcie pomocy. Jeśli chodzi o skille, to to są takie kwadraciki e, tekturowe, które będziecie zdobywać do swojej puli, w tym będziemy płacić za różne akcje. Natomiast jeśli chodzi o surowce, są one w postaci takich drewienek połączonych z kryształkami.
Możemy również pójść do regionu, w którym jest obecnie Lumen, porozmawiać z nim i jednocześnie wpuścić do jednej z gildii naszego agenta. Ale najpierw, aby to zrobić, musimy mieć w swojej puli uwolnionego jednego z więźniów. Możemy jeszcze odpalać akcje na naszej frakcji oraz tapując karty trinketów oraz followersów. No i wracając jeszcze do karty pomocy, mamy tutaj podpowiadajkę, jak odczytywać poszczególne symbole na kartach. A skoro o więźniach mowa, no to przechodzimy teraz do drugiej planszy, czyli planszy z gildiami, planszy Lumena. Tak prezentuje się plansza Lumena, prawie przygotowana do rozgrywki dwuosobowej. Natomiast chciałam Wam tutaj jeszcze wskazać, że na każdym polu tak naprawdę mamy informację szczegółową, co i w jakiej kolejności po kolei układać. Czyli w przypadku tego deku byśmy mieli taki zestaw kart, który losowo dobierzemy i umieszczamy właśnie na tym polu. No ale teraz zaczynamy od lewej strony. Mamy tutaj szczegółową informację, jakie kroki wykonujemy podczas fazy pasowania. Następnie mamy tutaj pole, gdzie będzie pula naszych agentów, łącznie z agentami Lumena, które będą zapychać nam i zwiększać koszty umieszczania naszych agentów. Mamy tutaj talię Lumena, która będzie nam jednocześnie wskazywała, jakie wydarzenia nas czekają w krainie w danej rundzie oraz będzie odmierzała nam koniec gry. Na samym środku planszy mamy najważniejszą rzecz w tej grze, czyli miejsce, pięć gildii, w których realnie będziemy zdobywać punkty zwycięstwa. Natomiast aby zdobyć te punkty zwycięstwa, musimy umieścić naszych agentów w naszym kolorze właśnie w tych pięciu gildiach. Na górze planszy mamy podpowiadajkę, jak możemy wprowadzić tych agentów, czyli nasz bohater musi być na polu Lumena, musimy mieć uwolnionego więźnia w swojej puli i oczywiście opłacić koszt wprowadzenia naszego agenta do poszczególnej gildii. Natomiast jeżeli już ktoś jest w danym okienku, czyli jakikolwiek znacznik w dowolnym kolorze, nawet nasz, będziemy musieli oprócz standardowych kosztów, które są wskazane tutaj po bokach, dopłacić za każdy tutaj znacznik dodatkowy skill. Po prawej stronie mamy kolejne elementy, które nas będą bardzo interesować. W górnej części mamy zestaw kart, które będą kartami światów wewnętrznych. Będziemy je wybierać w momencie, kiedy wyczerpie się pula wyzwań. Wtedy wybieramy jedną z tych kart i umieszczamy na poszczególnym polu. Natomiast jest to o tyle fajne, że tutaj będzie dodatkowa pula więźniów, których będziemy mogli uwolnić, ponieważ tutaj, jak widzicie, ta pula jest dosyć mała i w zależności od liczby graczy tych pionków będzie cztery, pięć, siedem lub osiem. Natomiast żeby wstawić agenta, przypominam, że tutaj jest podpowiadajka, potrzebny nam jest uwolniony taki więzień.
Poniżej mamy karty listów gończych. Je będziemy otrzymywać każdorazowo w chwili, kiedy złapiemy patrol. Natomiast po prawej stronie mamy karty Lumena, które są właśnie zapychaczami. W górnej części planszy znajduje się informacja, co będzie dawało nam punkty zwycięstwa na koniec gry. Standardowo nasz agent w dowolnej gildii daje nam pięć punktów, natomiast gildia podróżników jest wyjątkowo, ponieważ mamy tutaj modyfikatory, które potrafią zwiększyć tę pulę punktów. Dodatkowo, jeżeli mamy w swojej puli jeszcze niewykorzystanego więźnia, którego wcześniej wyciągnęliśmy z więzienia albo w inny sposób zdobyliśmy, dostaniemy za niego trzy punkty. Za każdy znacznik patrolu dostaniemy pół punkta. No i oczywiście sprawdzamy na koniec gry, czy w naszej talii nie znajdują się karty Oka Lumena lub Voida. Każda z nich będzie dawała nam minus jeden punkt na koniec gry. Teraz przejdziemy do przygotowania gracza. Każdy z graczy otrzymuje planszetkę w swoim kolorze oraz zestaw kart, które będą jego talią startową. Następnie z naprawdę wielkiej talii giftów każdy z graczy otrzymuje cztery karty, z których wybiera dwie i dokłada do swojej talii. Powiedzmy, że z tych czterech kart, które dostałam, wybrałam tę i tę, którą dokładam do talii, pozostałe dwie odrzucam. Wszystkie karty teraz tasujemy i dociągamy pięć wierzchnich kart na rękę. No a teraz musimy zbudować naszego bohatera. Każdy z graczy otrzymuje dwie losowe karty bohatera, z których wybiera jedną. I teraz na co zwracamy uwagę? Na rewersach będziemy mieli informację, jakie bonusy, albo górny, albo dolny otrzymamy, wybierając danego bohatera. Następnie na stronie bohatera mamy informację, jaką ma pasywkę oraz oczywiście jakie skille będziemy w fazie przychodu otrzymywać. Po wybraniu bohatera decydujemy się, który zestaw bonusów będziemy chcieli wybrać. Powiedzmy, że wybrałam górny, czyli wybieram jedną z kart artefaktów i dodaję ją na rękę. Następnie biorę pięć monet oraz wykonuję akcję rynku. Odwracamy kartę i otrzymujemy bonusy, czyli te skille, które są wskazane na karcie bohatera. Kolejny etap to wybór frakcji naszego bohatera i tutaj również zwracam uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, na rewersie mamy znowu bonusy albo lewy, albo prawy do wyboru. Natomiast z drugiej strony będziemy mieli informację, jakie akcje będziemy mogli wykonywać naszą flagą. I ponownie, po tym jak wybierzemy kartę frakcji, wybieramy, który zestaw bonusów startowych będziemy chcieli wziąć. Następnie naszego bohatera umieszczamy na krainie wskazanej tutaj na dole. Oczywiście wszystkie te zestawy bierzemy, wykonujemy od razu. Następnie przekręcamy kartę i układamy w naszym tableau. Wróćmy jeszcze na chwilę do planszetki gracza. Mamy tutaj najważniejsze informacje, które są nam potrzebne w trakcie gry. Tutaj mamy po kolei kroki, które wykonujemy w każdej rundzie. Mamy informację, jak wygląda akcja złapania patrolu, jak wygląda akcja przeglądania talii i odprawienia rytuału. Natomiast to są akcje, które będziemy mogli wykonywać w dowolnym momencie w naszej turze.
I uwierzcie mi, że jest to tylko rzeczywiście zarys zasad i tego, co Was czeka podczas rozgrywki Fall of Lumen. Mamy tutaj ogrom możliwości i te milion możliwości przekłada się na decyzje, które będziemy musieli podejmować w każdej turze. Musimy tutaj sobie w głowie poukładać plan, co i w jakiej kolejności wykonać, żeby jak najbardziej optymalnie wykorzystać to, co mamy na ręce. Więc czekają nas tu naprawdę bardzo ciężkie decyzje. Czy odrzucić kartę dla skilli, czy zagrać kartę, żeby wykonać akcję na niej, czy w tym momencie poruszyć się, czy ym, na przykład ym, wykorzystać naszego trinketa, który mamy. To wszystko powoduje ta decyzyjność, że gra jest podatna na downtime i paraliż decyzyjny, ponieważ tych możliwości rzeczywiście jest tu sporo, a optymalne wykorzystanie tego, co mamy tutaj w swoich zasobach każdorazowo, no to jest rzeczywiście kluczem do sukcesu. Natomiast jeżeli lubicie właśnie takie gry, które wymagają od Was przetwarzania takich kombosów łańcuchowych, no to zdecydowanie jest to taki tytuł, który tych kombosów generuje po prostu miliony. Bardzo mi się podoba, że mamy tutaj nieregularną liczbę tur w każdej rundzie. Wszyscy musimy spasować, żeby przejść do kolejnej rundy. Natomiast to, jak wykorzystamy właśnie każdą rundę do wykonywania naszych akcji, zależy tylko i wyłącznie od nas. Więc może się zdarzyć tak, że na przykład my wcześniej spasujemy i będziemy naprawdę długo czekali na to, aż pozostali gracze spasują. I tu rzeczywiście można sobie odpalić inną grę na boku, ponieważ inni gracze być może po prostu lepiej zaplanowali, albo po prostu mają lepszy dociąg kart. Na to niestety musimy się godzić. Także jest to jednocześnie plus i minus w, w moich oczach. Fall of Lumen jest coś, co doceniam w każdym jednym tytule, czyli asymetria. Już na samym początku, oprócz tego, że mamy pięć kart, które są identyczne dla każdego gracza, już na samym początku, wybierając bohatera, wybierając frakcję i wybierając dwie karty giftu, sprawiamy, że od samego początku ten nasz bohater i ta nasza postać jest zupełnie inna. Jest to naprawdę fantastyczna sprawa, tym bardziej, że podczas rozgrywki będziemy kupować na rękę kolejne karty, które każda jedna jest inna. Więc za każdym razem ta nasza talia zbudowana przez nas będzie wyglądała zupełnie inaczej. Świetna sprawa. Jest jedno takie słowo, które absolutnie doskonale opisuje Fall of Lumen, czyli kombosy. Ta gra stoi kombosami i jeżeli sprytnie odkryjemy te wszystkie właśnie połączenia, naprawdę będziemy mieć niesamowitą satysfakcję z tego, jak zbudowaliśmy cały ten silniczek w naszym tablo za pomocą kart, e, frakcji, bohaterów, trinketów, followersów. To wszystko razem naprawdę fantastycznie się spina i potrafi odpalić tak niesamowite kombosy, że za każdym razem jestem po prostu przyjemnie zaskoczona, jak to wszystko razem można ładnie połączyć.
Pewnie teraz zastanawiacie się, jak wygląda sprawa regrywalności. Powiem Wam, że jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Po pierwsze, za każdym razem zupełnie inaczej budujemy gildię, ponieważ mamy tu podwójne kafelki, dwustronne, więc możemy za każdym razem zbudować zupełnie inne połączenie tych gildii, które daje nam zupełnie inne możliwości. Wystarczy, że inaczej też są potasowane karty. Wystarczy, że ktoś inny podkupi nam nasze ulubione karty. Nasi bohaterowie od samego początku będą już zupełnie inni i naprawdę bardzo rzadko się będzie zdarzało tak, że ten sam bohater trafi na Waszą rękę. Czy tak samo jest z, z kartą frakcji. Wszystkie te elementy sprawiają, że naprawdę regrywalność jest tutaj moim zdaniem nieskończona. Na ogromny plus zasługuje tutaj przygotowanie planszy, ponieważ mamy tutaj cały zestaw podpowiadajek. Tak naprawdę pod każdym polem mamy informację, jaki jest koszt, jakie karty umieścić, jak zbudować poszczególne talie. Naprawdę świetna sprawa, ponieważ jeżeli zapomnimy jakiejś zasady, z pewnością odnajdziemy jakąś podpowiadajkę na samej planszy albo planszetce poszczególnych graczy. Naprawdę świetna sprawa. Kolejna rzecz, którą doceniam w każdym tytule i jest obecna w Fall of Lumen, jest to wielofunkcyjność kart. Karty możemy albo zagrywać dla odpalenia akcji, albo odrzucać, żeby pobrać skille. Naprawdę świetna sprawa, która daje nam ogromne możliwości, jeśli chodzi o wykonywanie akcji. Na ogromny plus zasługuje również samo wykonanie tej gry. Zarówno szata graficzna, jak i poszczególne elementy są tu na bardzo wysokim poziomie. Mamy tu drewienka, mamy tutaj bardzo dobre tekturowe znaczniki, mamy tutaj fantastycznie rozrysowane grafiki, mamy czytelne tak naprawdę em, te wszystkie piktogramy, aczkolwiek tu przyznaję, że na samym początku ich liczba może Was przytłoczyć, ale uwierzcie mi, one bardzo szybko stają się intuicyjne. Ale w tym momencie, oprócz tego całego zestawu ochów, achów, jeśli chodzi o przygotowanie tej gry, mamy tada, Lumena, czyli taki kartonik, który w porównaniu z naszym na przykład bohaterem drewnianym, no to tak troszeczkę marnie wygląda. To, co może niektórym przeszkadzać, to naprawdę skromna punktacja. Jeśli ktoś zdobędzie trzydzieści punktów, naprawdę ogromny szacun w moich oczach. Zwykle nasze rozgrywki kończyły się w zakresie piętnaście dwadzieścia sześć punktów i to było naprawdę super. Kilka razy owszem udało mi się pod trzydziestkę e, dotrzeć, natomiast było to bardzo rzadko. Za każdym razem jednak oscylowałam w okolicach dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu punktów. Jeżeli lubicie jakieś ogromne liczby, no to tu możecie czuć rozczarowanie, bo takich na pewno tutaj nie zdobędziecie.
Troszkę mnie zdziwiło na samym początku, że największa talia, którą mamy tutaj, czyli talia giftów, jest tak skromnie wprowadzana do rozgrywki. Natomiast rzeczywiście przekonał mnie tutaj argument, że to podnosi jednak regrywalność, bo za każdym razem spośród tych czterech kart losowo, które dostaniemy na rękę, wybieramy dwie, czyli rzeczywiście za każdym razem ten zestaw czterech kart może być zupełnie inny. Podnosi to regrywalność i tak, jest to na plus, natomiast rzeczywiście mnie e, nadal dziwi, że ta talia jest największa w tej grze. Jeżeli w grach poszukujecie interakcji, no to rzeczywiście Fall of Lumen nie jest grą, która jest bogata w interakcje. Natomiast nadal ja tu znajduję kilka możliwości przeszkadzania innym graczom, ponieważ jeżeli widzimy, że zbiera ktoś tutaj odpowiednie zasoby do tego, żeby kupić kartę, możemy oczywiście postarać się, albo przynajmniej spróbować postarać się e, tą kartę, która wydaje nam się też atrakcyjna, po prostu zdobyć wcześniej. Kilka razy nieświadomie rzeczywiście pokrzyżowałam tak plany moim współgraczom, dlatego już kilka razy robiliśmy roszady przy stole, żebyśmy nie byli po kolei, bo okazywało się, że każdy po kolei z nas w jakiś tam sposób jednak popsuł plany eh, kolejnemu graczowi. Więc nie ma niby interakcji, ale jednocześnie podbieranie tych naprawdę fajnych kart jest tutaj jakąś formą takiej negatywnej interakcji. W tej grze bardzo mi się podoba sposób budowania talii, ponieważ aby zdobyć konkretną kartę, musimy wybrać się do jednego z dwóch regionów, który jest przypisany do danej talii. No i tutaj też, oprócz tego, że talie są naprawdę różnorodne, no to koszt pozyskania karty jest jeden łatwiejszy, drugi trudniejszy, no bo oczywiście te karty e, cech są najtańsze, bo kosztują tylko trzy monetki, natomiast jeśli chodzi o karty artefaktów, musimy się tutaj troszeczkę bardziej napocić, żeby zdobyć te trzy czarne materie, żeby zdobyć właśnie upragnioną kartę, ale rzeczywiście się wtedy opłaca, ponieważ te karty z tej talii są naprawdę mocne. No i druga rzecz, która mi się szalenie podoba, to to, że kartę, którą pozyskamy, od razu wchodzi nam na rękę, czyli od razu możemy ją wykorzystać do efektu, na którym nam zależało w chwili, kiedy ją zdobywaliśmy. Naprawdę świetna sprawa. Jeśli chodzi o pozyskiwanie kart z konkretnych talii, to bardzo mi tu przypomina grę Tortuga dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie rzeczywiście te talie też były podzielone i żeby zdobyć konkretną kartę z konkretnej talii, musieliśmy iść do odpowiedniego heksu. Tutaj mamy regiony. Muszę Wam się przyznać, że ostatnimi czasy jest to jeden z tych tytułów, który totalnie skradł mi serce gracza. Najchętniej bym go zupełnie nie zdejmowała ze stołu, ponieważ za każdym razem sprawia mi ogromną frajdę właśnie rozgrywka i podejmowanie tych decyzji i szukania tych optymalnych ścieżek wykorzystania tego, co mam na ręce.
Powiem Wam, że niezależnie od tego, jak mi pójdzie, jak zbuduję tutaj e, właśnie tą moją talię i te możliwości, naprawdę świetnie się przy niej bawię. Tak, jest losowe, tak, rzeczywiście nierównych mamy tutaj bohaterów, tak, rzeczywiście mamy tu mielenie surowców, ale to wszystko razem jest naprawdę mega przyjemne. Jeżeli załapiemy ten właśnie system tak naprawdę optymalizacji tych ruchów, gdzie załapiemy te wszystkie połączenia między sobą i fajnie to wszystko rozbudujemy, to sprawi nam rozgrywka przeogromną satysfakcję i jak odpalimy to w swojej turze, no to mu, uwierzcie mi, to jest wtedy naprawdę prawdziwy efekt wow i satysfakcja gwarantowana. Jeżeli więc lubicie takie tytuły, które fantastycznie się prezentują na stole, które mają naprawdę fantastyczną rozgrywkę, gdzie mamy milion możliwości, gdzie za każdym razem ta rozgrywka wygląda zupełnie inaczej, gdzie za każdym razem zupełnie inne karty wejdą nam na rękę, no to zdecydowanie jest to taki tytuł, który warto spróbować. Na koniec chcę Wam pokazać coś absolutnie świetnego, jeśli chodzi o rozwiązania pakowania poszczególnych elementów. Mamy tu karty, które mają zgrzew typu T. Na czym polega fajna rzecz? Ponieważ nie musimy się wysilać i karty naprawdę błyskawicznie jesteśmy w stanie rozpakować. Tak jest w każdym przypadku. Po prostu naciskamy z dwóch stron i się świetnie rozpakowują. Bajer. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym materiale.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.